Co z tego festiwalu najbardziej ci utknie w pamięci?
To jest trudne pytanie. Ja zapamiętam na pewno wywiad z Tetkowskim wczoraj w niedzielę, udzielony sekcji informacyjnej przez właśnie Pawła i Grajkowskiego. Jest wybitnym przeżyciem. Szkoda, że to nie jest nigdzie nagrane, tylko jest zapisane w formie papierowej, bo naprawdę było co przeżywać. Ale impreza pofestiwalowa, ale wszystkie dni sztuk, i organizacja i wszystko, i wszystko było tak wspaniałe i pięknie sobie radzicie. Naprawdę, jest cudownie.
A ja chyba najbardziej zapamiętam występ na żywo z dżinglem.
Ona śpiewała tam.
Ja tam śpiewałam.
No przede wszystkim Piotruś Pan, ale ze względu na ogrom pracy i fun, jaki z tego wszystkiego mieliśmy.
Najbardziej utkwiła mi moja ukochana sekcja, którą pozdrawiam i była najlepszą sekcją, o jakiej można zamarzyć. I mój ukochany szef Piotr Starzyński, który był najlepszym szefem w historii po prostu SI.
No, po tym festiwalu to mi na pewno zostanie w pamięci. Cóż mi może zostać w pamięci? A, wiem, no, moje piękne kobiety. <laughs> Moje piękne sekcyjne, wiesz, to długa selekcja, bardzo długa selekcja. Nawet w autobusie się rozpłakałem, jak wracałem do domu. Nie, to było wtedy tak siedziałem, pamiętam, siedzę sobie i tak myślę, a, fajny mieliśmy dżingiel. I pierwsze słowa dżingla, tak radość nas rozpiera. No i to było za wiele. Jednak nie byłem w momencie, w którym rozpierała mnie radość.